Cześć miśki, zgadnijcie, gdzie dzisiaj jesteśmy.
Budzie, a wy co robicie?
Piszcie w komentarzach, Na naszej grupie jest wykreślanka, w której możecie wybrać wasze, nasze ulubione zdjęcie.
A na naszej grupie? Ale na pewno każdy wasz ulubiony.
Jesteście głupie.
Zamknij mordę, jesteśmy na live'ie.
A właśnie idzie pani woźna. Proszę pani, mogę iść do łazienki.
A ja też mogę?
Zajęte! No hej!
Nie wiecie, że zajęte.
Hej!
Co ty masz na sobie?
Sukienkę od mamy.
Zapomniałaś o naszych wspólnoubraniowych wtorkach?
No, raz zapomniałam, co się stało?
I to był twój ostatni raz. Czyli jak od dzisiaj masz na imię?
Nadia.
Bardzo dobrze. Naszą główną zasadą jest nigdy nie zapominamy o wspólnoubraniowych wtorkach. Czy to jest jasne, Nadia? Tak. <laughs> Super.
Hej, ma ktoś pożyczyć długopis? Dzięki.
Co? Chcesz się bić? Wiesz, kim ja jestem? Wiesz, kim ja jestem? Mam ojca prawnika.
Ej, stary, jak ty to robisz? Poderwałeś licealistkę?
Nie, studentkę.
Studentkę?
Zaprosimy na randkę, naprawdę. Jest cudownie.
Jakby wystawała ci metka, to byłoby na niej napisane Made in Heaven. To co? Teraz twoja kolej.
No dobra.
Przystojny.
Gdyby wysłała ci metka, byłoby napisane Made in Heaven.
O Boże, ale żałosne. Widziałyście Magdę? Jest taka gruba. Tak wygląda, nie wychodziłabym z domu. Cześć, kochaniutka. No bo wiesz, my się przyjaźnimy. A Kaśka i Monika tak cię obgadują.
Co? Naprawdę?
No wiesz, mówią, że jesteś gruba i w ogóle. A ty nie jesteś gruba, ty po prostu może jesteś za niska, no ale mniejsza z tym. One są ohydne, nie przejmuj się nimi, naprawdę. Hej, odrobisz dla mnie pracę domową?
Tak.
Dzięki, masz czas do jutra. Cześć, kochana, słyszałam, że podoba ci się Dominik.
Tak, jest taki słodki.
No ale wiesz, to jest mój kolega, jeżeli chcesz. Mogę z nim porozmawiać.
Naprawdę mogłabyś to dla mnie zrobić?
No ależ oczywiście, przecież się przyjaźnimy. <laughs> No cześć Dominik, słuchaj, bo jest taka Kasia, ona się strasznie w tobie kocha, ale dziewczyna ma chyba jakieś problemy z głową. No ale to nieważne. Słuchaj, co robisz jutro o 19:00?
Ola, Kamil, wybierzcie po trzy osoby do swojej drużyny.
Ada.
Maciek.
Zosia.
Kaja.
Dominika.
Weź ją, proszę, no proszę cię, weź ją, Ola.
Nie, nie będę jej brał, nie!
Nadia. Ej, no facetki nie ma już od 10 minut.
Na pewno już nie przyjdzie.
No to co, zrywamy się?
Tak!
Okej.